Narodowe Czytanie.
Autor Juliusz
Słowacki. Książka Balladyna.
Gdzie moja siostra? Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek. A ja śród jagód chodzę obłąkana, jakąś rozpaczą i łzy gubię w rosie.
Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty?
Jaki śmiech w Aliny głosie. Musi mieć pełny dzbanek.
Cóż, siostrzyczko?
Co?
Czy masz pełen dzbanek?
Nie.
Balladyno, coś ty robiła?
Nic.
To źle, Różyczko. Ja mam dzban pełny, mniej jedną malinę.
Weź tę malinę z mego dzbanka.
Miła, siostrzyczko moja, powiedz mi, gdzieś była? Wyszłyśmy razem. Miałaś dość czasu. Wszak ja ci, siostro, nie ukradłam lasu. Dlaczegóż teraz taką białą twarzą i z przyciętymi ustami?
Stój, stój, zabójco! On żelazo kryje do swych piersi.
Ojcze, patrzaj na nią, znalazłem przecie kochankę nieżywą.
Czyjeż to miecze takie kwiaty ranią? Któż tę pustynię krwią czerwone żywą? Czy to król Popiel zawitał i plami białe lilie naszych lasów?
Łzami krew tę obmyję.
Wstydź się łez!
Ach, ona umarła.
Patrzaj tu, tu, tu. Niebieski kwiatek, znak śmierci. Wśród białego łona, gwiazdeczka śmierci.
Ty młody i rześki, podnieś umarłą i weź na ramiona. Ja ci pomogę dźwigać lekkie ciało. W celi mam ziółka.
Ty duszę omdlałą krzepisz nadzieją.